Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
Dzień dobry. Dzięki dyskusji, jaka wywiązała się na jednym z forów internetowych miłośników kundelków, grupę oczywiście serdecznie pozdrawiamy, dziś spieszymy z wyjaśnieniem kolejnych niejasności dotyczących zdrowia psiaków i kociaków, a temat dotyczy krwi. Adamie, jak to jest z grupami krwi u zwierząt domowych?
No jest to z jednej strony niespecjalnie proste, ale z takiego klinicznego punktu widzenia to jest bardzo proste, bo u piesków wyróżniamy kilkanaście grup krwi. Według literatury jest głównych takich 7 grup. Natomiast najważniejsze jest to, czy pies krew ma dodatnią czy ujemną, czyli możemy taką znaleźć analogię, tak jak mamy u ludzi grupy krwi A, B i oprócz tego mamy podtyp, czy krew jest RH- czy RH+. I u piesków jest bardzo podobnie, z tym, że tych grup mamy kilkanaście, a dla nas lekarzy najważniejsze jest to, czy pies ma tą grupę krwi dodatnią czy ujemną, bo od tego potem będzie zależało, jak pies zareaguje na przetoczenie i transfuzję krwi.
No i już w tym miejscu wyjaśniasz pewną, jak się okazuje, wiedzę tajemną, bo okazuje się, że zwierzaki również są poddawane w określonych okolicznościach właśnie takim zabiegom jak transfuzja krwi.
No bo są takie sytuacje, w których tą krew musimy podać nagle, gdzie jest to element ratujący życie, czy to po jakichś wypadkach komunikacyjnych, czy urazach śledziony, ale i również w przebiegu babesziozy, jeżeli dojdzie do zniszczenia dużej ilości krwinek czerwonych, to w celu ratowania pieska taką transfuzję musimy wykonać.
I tu przy okazji, że wspomniałeś o babesziozie, ja tylko dodam ku przestrodze, że sezon kleszczowy już jest w ataku, zatem warto czym prędzej zabezpieczyć zwierza przed kleszczami właśnie po to, aby taka transfuzja nie była konieczna. A wracając do samego problemu grup krwi u zwierząt, to zanim przejdziemy dalej, zapytam, jak ta sytuacja wygląda u kotów.
U kotów mamy w zasadzie dwie główne, w zasadzie mamy trzy grupy krwi, grupę A, B i AB, tylko ta AB to jest bardzo, bardzo, bardzo rzadka, w zasadzie się nie zdarza.
Więc mamy dwie główne grupy krwi.
A w jakich okolicznościach okazuje się, że taki zabieg transfuzji krwi u zwierząt następuje? Powiedziałeś już babeszioza.
No tak, na pewno babeszioza, bo jest to choroba, gdzie ten pasożyt dosłownie rozrywa czerwone krwinki na strzępy i robi to w krótkim okresie czasu na przestrzeni tysiąca czy nawet milionów krwinek. Przez kilka dni pies może stracić. Więc tutaj z jednej strony, jeżeli mamy za mało erytrocytów, które są odpowiedzialne za przenoszenie tlenu, no to jeżeli tych krwinek po prostu nam ubędzie, to pomimo tego, że pies oddycha, no to jego organizm metabolicznie się dusi, no bo nie ma tlenu do procesów metabolicznych. No więc jeżeli mamy pieska, który choruje na babeszjozę i trochę za późno się zorientowaliśmy, że to jest babeszjoza, albo czekaliśmy, zwlekaliśmy z wizytą, żeby to lekarz ocenił i nagle się okazuje, że hematokryt nam spada poniżej tam 15-12%, a pies ma 1,5 miliona krwinek, no to w zasadzie to już są godziny, żeby ratować psa i podać mu krew, przetoczyć krew i wykonać transfuzję. Generalnie sam proces transfuzji jest bardzo prosty, bo to w zasadzie tak jak podanie kroplówki, musimy na łapkę założyć wenflon i tak jak kroplówka, tak samo zamieszczamy tą taką torbę z krwią nad pieskiem i podajemy krew jak kroplówka.
No dobrze, a skąd taką krew dla zwierząt się bierze? Czy są jakieś banki krwi, tak jak u ludzi?
Mamy banki krwi, jest taki dosyć duży bank krwi, który ma w głównych miastach w Polsce swoje oddziały. Niektóre większe przychodnie całodobowe mają jak gdyby własnych dawców i na swój własny użytek, czy taki bardziej lokalny, w sensie na swoich pacjentów, ale i na przykład z okolic jest też przychodnia, która zazwyczaj tą krew posiada. Natomiast jak to bywa z dostępnością, no to niestety to jest bardzo różnie, bo w sytuacji, w której mamy na przykład nasilony wyrzut kleszczy i nagle się pojawia bardzo dużo piesków, które tą krew potrzebują, to z własnego doświadczenia wiem, że są takie okresy, że czasami po prostu tej krwi brakuje. Na pewno na tą chwilę jest o wiele, wiele lepiej z tą dostępnością, z tą logistyką niż to było na przykład 10 lat temu. Także rzadko się zdarza, że tej krwi nie ma, a nawet jak jej nie ma w tym głównym banku krwi, no to wtedy robi się, mamy całe szczęście, całą masę różnych grup weterynaryjnych, czy wiemy, w których przychodniach taka krew się może znajdować i w zasadzie czasem po prostu jest taka szybka akcja poszukiwania krwi na różnych forach, czy po prostu telefonicznie dzwoniąc po różnych przychodniach i też kiedyś mieliśmy taką sytuację, że krew prosto z Wrocławia została przez jednego lekarza na motocyklu przywieziona do nas do przychodni, bo nigdzie indziej jej nie było. Także myślę, że jak się dobrze poszuka, to się znajdzie. Natomiast też taka dobra wiadomość jest taka, że zazwyczaj pierwsze przetoczenie krwi u psa można powiedzieć, że jest bezkarne.
Bo jeżeli piesek dostanie taką krew, załóżmy, że pies jest tym osobnikiem ujemnym, a dostanie krew dodatnią, to trochę to jest, tak działa jak z alergią. Jak się spotkamy po raz pierwszy z alergenem, to nasz organizm dopiero się na ten alergen uzbraja. Czyli na przykład ukąszenie pszczoły zazwyczaj pierwsze nie jest jakieś mocno dramatyczne, jeżeli jesteśmy na nią uczuleni, ale za drugim razem już możemy mieć całą spuchniętą głowę, bo organizm już jest wyczulony na ten konkretny antygen i kieruje przeciwko niemu przeciwciała i próbuje go zniszczyć. No i tak samo jest z krwią. Czyli pierwsze przetoczenie generalnie jest bezkarne, natomiast podanie drugi raz krwi, która jest niezgodna z tą grupą plusową lub minusową, no może się skończyć tragicznie. Dlatego w ogóle przed samym podaniem możemy wykonać taką próbę krzyżową, czyli miesza się kroplę krwi pieska z tą kroplą krwi, którą chcemy przetoczyć i sprawdzamy, czy nie dochodzi do takiej koagulacji, wykrzepiania się tej krwi, czy takie po prostu kłaczki na szkiełku się nie tworzą. To wszystko możemy obejrzeć pod mikroskopem, wykonać to bardzo szybko. No i w ogóle sama procedura podawania krwi, ponieważ jest to materiał obcy, może wywołać taką reakcję autoimmunologiczną, reakcję zapalną, że pies może nagle dostać gorączki, drgawek, nawet jakiegoś uczulenia czy wysypki na skórze. To takie pierwsze 30-60 minut to tą krew podajemy bardzo powoli, tak w zasadzie kropla po kropli. Takiego pacjenta trzeba mieć pod stałą kontrolą. Jeżeli przez godzinę się nic nie wydarzyło, wtedy możemy trochę tą prędkość przetaczania krwi przyspieszyć. Oczywiście też się zdarzają takie sytuacje i też, że tak powiem, kiedyś miałem takiego pacjenta, który trafił gdzieś w nocy dawno temu z uszkodzeniem w obrębie jamie brzusznej i praktycznie pies w żyłach już nie miał żadnej krwi. On ledwo tak naprawdę odbierał bodźce środowiska zewnętrznego jeszcze zanim dostał jakiekolwiek leki, znieczulenie. I tak naprawdę, żeby ratować mu życie, tą krew, którą miał w jamie brzusznej, na nowo przetoczyliśmy mu do naczyń krwionośnych, oczywiście odpowiednio to filtrując, ale zrobiliśmy taką autotransfuzję i w zasadzie to uratowało mu życie, bo w innym wypadku nawet nie było czasu na myślenie, skąd można pozyskać taką krew, bo po prostu miał tak ogromny krwotok w obrębie jamy brzusznej.
Krew ratuje życie. Z takim hasłem spotykamy się już od najmłodszych lat, oczywiście w kontekście człowieka. Dziś warto uświadomić sobie, że krew ratuje także życie naszych domowych pupili. Do tematu jeszcze wrócimy. Dziś kłaniamy się nisko. Do usłyszenia za tydzień.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki.
Zwierzę w eterze. Dowiedz się, jak dbać o swojego pupila w każdą środę o 12:15 na antenie Radia RSC. Powtórka programu w niedzielę o 18:15. Zwierzę w eterze.